Witam Was. Dzisiaj będziemy budować zestawik. Jak widać, to jest Pyroraptor. Transport Pyroraptora i Dilofozaura. Jurassic World Dominion. Także co? Tylko trochę poprawię kamerę. O. Tak, tak będzie lepiej. To co? Otwieramy. Dobra. Okej. I okej. Jedna strona. Druga strona. To wszystko? Tak, to wszystko. Także tak, w zestawie mamy jedną instrukcję. O! Proszę bardzo. Oto Pyroraptor. Nasz kochany i Dilofozaur. Dilofozaur jest i Dilofozaur. Dilofozaur jest ten sam. Także no, no ja muszę bliżej zobaczyć tego Pyroraptora. Piękny. Jest woreczek z numerem jeden, z numerem dwa, no i trzy. Trzy. Dobra, to co? Przechodzimy do budowania. Ja, kurczę, muszę sobie zrobić miejsce. Będzie stop klatka i sobie wszystko posprzątam. Dobra, mniej więcej sobie ogarnąłem. No i siups. Woreczek jeden. Pięknie. Dobra, otwieram instrukcję i będziemy sobie budować. Dobra, ale na początek muszę z wami złożyć te piękne bestyjki, bo są naprawdę, kurczę, no Pyroraptor tak, najbar- tak najbardziej. To jest nowy, nie? Wow. Wow. W sensie, no widzicie te detale? Kurczę, muszę ostrość złapać. Ale i tak na żywo to wygląda dużo lepiej niż na przykład w internetach, jak teraz na przykład mnie oglądacie, albo nie wiem, innego kloskotubera.
Mm. Piękny. Sobie go tutaj odstawimy. Tutaj na bok. Woreczek. Tam to śmieci. I teraz tak. Dilofozaur. Dilofozaur nie robi aż tak wielkiego wrażenia, yy, ponieważ no to jest ten sam. Gdyby yy, miał chociaż troszkę inne ubarwienie, no to może bym się bardziej tym zachwycał, ale no nie. Czym się różni? Nie. Niczym. Dobra, ich sobie tutaj odkładam. I co? I putujemy. Jeszcze z wami sputuję mini figurkę. Będę z wami putował mini figurki. Dobra, mamy figur, figurkę pani ochroniarz. Ma taką twarz? Ma. Dobra, dajmy tą bardziej spokojniejszą twarzyczkę. O! Yy, strzałka i pistolet. Gdzie jest pistolet? O, jest. No okej. No i strzałka usypiająca. No i super. Napaczek. Okej. To odkładamy na bok. I mamy już woreczek numer dwa. Okej. Złożę z wami te mini figurki. Tak jak powiedziałem wcześniej. O, pięknie. I tak, tutaj mamy. Nareszcie go mam. I jama Malcolna. Oh yeah. Zapraszamy. Zapraszamy i jama Malcolna. Tak. Okej, ja tutaj odsunę. O, tak będzie lepiej chyba. O, tak w ogóle będzie mi lepiej budować. To kamera tak będzie. Tak będzie najlepiej. Yy, tak, klocuszki będą tutaj. I będzie budowla. Okej. To putuję z wami tylko jama. Dajemy o takiego wesołego. W filmie był wesoły. Dosyć taki. Gdyby nigdy nic.
O, no i pięknie. I ja mam alkohol z tą koszulą jeszcze. Mm. Beautiful. Po prostu beautiful. I tylko tam gdzieś dać na makietę. Tylko gdzie? Hmm. Dobra, później tam dajcie znać, czy chcecie zobaczyć moją makietę. Piszcie w komentarzach. Jest niewielka. No ale jak chcecie, to piszcie. To będzie krótki materiał. Po prostu, nie wiem, shorts z yy, muzyczką Parku Jurajskiego i będzie to. No. Tutaj już zbudowaną mam Ellie Sattler. Nie wiem, czy ona jest taka sama jak w tym zestawie z Giganotosaurem. Dajcie mi chwilkę. Tak, jest identyczna. No to co? Budowanko samochodu, część dalsza. No i nareszcie woreczek trzeci. A nie, chwilę. Tak, to już mówię. Woreczek trzeci. Myślałem, że coś, że coś pominąłem w woreczku drugim, ale najwyraźniej się myliłem. Jak widać, klocków w woreczku trzy, tam, tak, tam bardziej kamerę, jest, cóż, no niewiele. Także to będzie szybkie budowanie. Nic nie ma, nic nie ma. Okej. Żadnej mini figurki tutaj nie ma. Trochę szkoda. Tak tam bardziej kamerę. O, pięknie. Yy, to, to śmieci i co? Budujemy. Nie. Zaczynamy. Okej, także <clears throat> zestaw poskładany. Teraz ocenianko. Bardzo dobre. Ja temu zestawowi daję... Hmm, no dziewięć na dziesięć. Czemu dziewięć na dziesięć? To dlaczego bez tego jednego punkci-, punk-, punkcika? Ano dlatego, że ten mały przyjemniaczek się powtarza. No.
A tak ogólnie to zestaw bardzo polecam. Jest bardzo fajny. Tutaj się otwiera. O, chwila. O, tutaj się otwiera. Jest taka satelita jakby. Ale nie chce mi się już wyciągać tego. Tutaj wam pokażę na instrukcji. O. Także tak, zestaw bardzo polecam. Trzymajcie się. Pa!